piętnastego lipca roku pańskiego tysiąc czterysta dziesiątego na polach między Grunwaldem, Stębarkiem i Łodwigowem Władysław drugi, z Bożej łaski król Polski i najwyższy książę Litwy, złamał potęgę zakonu krzyżackiego. W wojskach królewskich służyli polscy rycerze, ruscy i litewscy bojarzy, wojownicy tatarscy, byli też żołnierze zaciężni z Czech i Moraw. Wśród tych wojsk nie zabrakło też rycerzy, co z sanockiej ziemi wyruszyli. Służyli oni w kilku chorągwiach. Jako pierwszego wymienić należy Jaksę z Targowisk herbu Lis, który służył w chorągwi krakowskiej. Była to najlepsza, najpotężniejsza doborowa chorągiew, w której skład wchodzili najlepsi rycerze z całego Królestwa Polskiego. Jaksa z Targowisk, zwany także Strasznym Lisem, bo zaiste strasznym okazał się pogromcą Krzyżaków na polach Grunwaldu, służył jako przedchorągiewny pomiędzy takimi znakomitościami jak chociażby Zawisza Czarny z Garbowa herbu Sulima czy Domarat z Kobylan herbu Grzymała. Jednym z najważniejszych przedstawicieli rycerstwa z ziemi sanockiej, którzy wzięli udział w tej jednej z największych bitew średniowiecznej Europy, był Mikołaj Kmita z Wiśnicza, pan herbu Szreniawa, rycerz, który posiadał rozliczne dobra w sanockiej ziemi. Ciekawy jest opis, krótka charakterystyka rycerzy z tego rodu dokonana przez Jana Długosza. Wspomina on, iż panowie herbu Szreniawa to mężowie skorzy do gniewu, pokryci wrzodami na łydkach, miłośnicy polowań i psów. Jak pokazał przykład rycerza Mikołaja Kmity, który stanął na czele tej chorągwi, byli to także świetni wojownicy. Znamy ciekawy opis dokonań Mikołaja Kmity i jego rycerzy już po bitwie grunwaldzkiej w czasie oblężenia Malborka. Wówczas to rycerze herbu Szreniawa pomimo ciężkich strat odparli nocny atak krzyżacki, który miał unieszkodliwić polskie działa, które bombardowały mury krzyżackiej twierdzy.
Na polach Grunwaldu rycerze z ziemi sanockiej służyli także w jednej z chorągwi ziemskich. Była to chorągiew ziemi przemyskiej. Kto wie, może właśnie w niej służył rycerz Jachnik zwany Dzieweczką, pan na Zarszynie, o którym wiemy, iż miał obowiązek stawać na wezwanie królewskie jako ciężkozbrojny kopijnik, a do swej dyspozycji miał mieć trzech konnych kuszników. Ślady tych wydarzeń, tych postaci do dziś widoczne są w okolicy Sanoka i tu w samym mieście. Właśnie tu, na Zamku Królewskim w Sanoku, siedzibie Muzeum Historycznego, odnajdziemy choćby przepiękny przykład oręża rycerskiego z przełomu czternastego i piętnastego stulecia. Jest to miecz długi, nazywany potocznie półtoraręcznym, jaki odkryty został w miejscowości Jaśliska na zachodnich rubieżach historycznej ziemi sanockiej. W końcu sam Zamek Królewski był przecie własnością Władysława drugiego Jagiełły, pogromcy Krzyżaków. A niedaleko stąd, w miejscowości Manasterzec, odnajdziemy malowniczo położone ruiny zamku Sobień, zamku, który niegdyś symbolem był potęgi rodu Kmitów Szreniawitów. W sześćset dziesiątą rocznicę Wiktorii Grunwaldzkiej zapraszamy do Sanoka.